Zobaczmy, na żadne namioty nie lecę. Może tu, do ruin. Przecież też kurwa na samym początku zleci się tam pełno debili. Na lotnisko jeszcze nigdy nie latałem chyba. To lecimy na lotnisko.
Chmura gazu zbliża się do waszej pozycji. Musicie iść do bezpiecznej strefy.
Ktoś tego potrzebuje? To nasza strefa zrzutu! Przygotować się, drogie panie!
Wjeżdżamy. Że nie tylko ja. Bo to samo gościu kurwa poleciał. Ale się coś mi tu rżnie, o co tu chodzi? Bo nigdy na lotnisku nie byłem, czy co?
Wasz główny cel to wybić wroga.
Chyba już strzelają do mnie.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Ale fuks!
No już dobrze.
Inną broń mieć, bo ta jest do dupy.
Nad nami BSP wroga.
Kurwa, i te same namioty są, co tam były. O kurwa, karabin przeciwpancerny. To jest <laughs> zajebista snajperka. Ja teraz jeszcze przeżył tak długo, żeby móc z niej korzystać. Uuu. Ale się tnie tutaj ta gra, what the fuck? Strzelba bojowa. W dupę z nią wsadźcie. Anti-tank rifle.
Zbliża się do was chmura gazu.
Kurwa, co tu się dzieje? Kogo tu nie było? Nie ma lepszej spluwy żadnej od tej, co noszę. Bren, może Bren. A jakiś zoom, czy nie ma zoomu? Nie ma. Wyjebane.
Chyba no nic tu nie ma. Ale z 10 tysięcy mamy. Sklep, gdzie jest sklep? Ostrzał kasetowy nawet. Gdzie jest sklep, kurwa? Jest. Oj, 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 kto to? Skąd, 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 skąd? Tam, stamtąd, z wieży. Chuj ci w dupę. Ani razu mnie nie trafił, co za gość. Zajebista ta broń. <laughs> 7 strzałów ma jeszcze. Dobra, gdzieś się trzeba przenieść. Może tu.
Ktoś tego potrzebuje?
Ale się tnie. Przebiec, kurwa, na drugą stronę jakoś. To jest niemożliwe. Zginę. <laughs> Tu jest przejście. W miarę zabezpieczone. Kładź się, kładź się, kładź się. Shit, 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 shit. Szybko mnie zauważył. Biegnie tutaj pewnie. Albo naokoło chce mnie obejść. Już tam nie będzie. Jest tam. Kurwa.
Cel oznaczony, dajcie im popalić!
Zrozumiano, tragarz 2-0. Rozpoczynam ostrzał kasetowy.
Ciekawe, czy go widać na tym. Nie widać. Jest, widać go było. Zajebiście.
Chuj z tobą. Haha. Dzięki za maskę. 9000 mam. Trzeba kupić BSP. Szybko do sklepu. Jakaś skrzynia tutaj.
Nad nami BSP wroga.
Gdzieś tu jeszcze ktoś jest. Ale zjebane miejsce wybrałem do przebiegnięcia. Gdzie jest ten sklep?
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy.
Jeszcze trochę bym miał na drugie. Nie mogę tutaj, tu się nie da grać w tym miejscu.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Chwila, jakieś zawiechy. Pierdolony, jak się schował?
Kontrakt potwierdzony. Zajmij się tym. Namierzono skrzynię z zapasami. Zabezpieczyć ją. Nad nami BSP wroga. Nadlatuje chmura gazu.
Autoreanimacja, mogę? Tak. Ale się rżnie. Nikt tam się nie wrócił po swoje rzeczy z tego gułagu. Tam ktoś strzelał, gdzie oni byli, nie zdążyłem. Już ktoś zajebał.
Kontrakt nieudany. Wstrzymać ogień.
100 metrów zrzut, ale niepotrzebny mi ten zrzut. Mam wszystko, czego potrzebuję. Tu zostawię go, jakby mnie zabili i bym mógł sobie wrócić jeszcze. O, jest. To tak skaczesz jak ten debil, kurwa. Kasa, kasa, kasa. Zajebiście, dziękuję. To trochę będę miał na kolejne BSP. A skoro mi zrzut skradziono, mogę iść po ten kontrakt. Nie wiedział, gdzie ktoś jest blisko mnie.
Ktoś tego potrzebuje?
Wiemy. Jak tam się wchodzi? Łap.
Cel zlecenia zidentyfikowany. Wiecie, co robić.
Gdzieś tam pewnie się...
Dobra, lecę.
<clears throat> 6000 dostanę, jak go wyeliminuję. Ojej, skąd? Nie mam pojęcia. Skąd on do mnie napierdalał?
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Nie widzę nikogo. Ale pewnie gdzieś daleko był i ze snajperki próbował mnie ściągnąć. Nie kładź się. Tam coś widziałem? Nie. Ty chuju!
Będzie dobrze.
Nie chciał zajść od tyłu.
Co on tu miał? BSP.
Ziemia do dowodzenia, prosimy o przelot.
Nadlatuje chmura gazu.
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano. BSP rusza na patrol.
Nad nami BSP wroga.
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
W ruchu!
Chujowo stoję. Wie, że ja tu jestem i będzie teraz z innego miejsca napierdalał. Trzeba zmienić pozycję. I tu jest obok mnie mój kontrakt.
Czas minął. Cel niewykonany.
Uważać, bo on gdzieś tu siedzi. Znowu mnie obchodzą z dwóch stron, nie podoba mi się to. Chować do jakiegoś budynku, będzie bezpiecznie. Tutaj na tym otwartym terenie, jak się ludzie zbiegają z każdej strony. Widziałem już tą furę. A i to co ma? Kasa, kasa, kasa. Jebiemy jeszcze jeden.
Potrzebny nam zwiad, wyślijcie go.
Siedzi tu jakiś chuj gdzieś na tym dachu.
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano. BSP rusza na patrol.
Tam z dwóch! Jakim cudem on zniknął?
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Tam jest trzech, tam zaraz będzie rzeźnia.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Trzeba będzie ten budynek jakoś tak, kurwa. Tam trzeba <laughs> przejść, nie wierzę, a tam siedzi trzech gości. I z tej strony będą też biegnąć.
Trzeba jakoś się tam kurwa przedostać. Nie chcę przez ten budynek, gdzie jest tylu ludzi. A z drugiej strony tam przebiec to jest też przejebane. Pewnie się, że to nikogo nie było. Skrzynia, kurwa. Jest gość. Złamane klaty.
Zbliża się chmura gazu.
Ja pierdolę. Najgorsze miejsce, jakie może być. Biegnij. Szybko, zanim cię kurwa zastrzelą. Jest gość. Chuj z tobą. No tu do mnie strzelać, kurwa, jak uciekam przed gazem. 8 już zajebałem. What? Kiedy? Klaty, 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 klaty. Gdzie są jeszcze klaty? Tu jest klata. Szybko. Szybko, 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 szybko. Nie chcę. Wolę zabójstwo. Nie ma pewnie już zabójstw nigdzie. Ja pierdolę! Skąd? Nie! Giń, giń! Jeszcze jeden tu jest! Wyskakuj przez to okno, kurwa! Szybko! Pierdalam. Jedź, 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 jedź!
Siądę za kierownicą.
Koniec walki. Sektor czysty.
Dobre. O nie! Giń!
Nową bezpieczną strefę.
Mało brakowało.
Ja chcę więcej pancerzy.
20 tysięcy, gdzie jest sklep? Jest za tym, za strefą już, kurwa. A kolejny? Tam! Ale wszyscy będą z tej strony szli, dobra.
Dobra, lecę.
Zbliża się do was chmura gazu.
Chujowe miejsce. Nie podoba mi się, że jestem tak wystawiony tutaj. Biorę furę i spierdalam. Co my tu jeszcze mamy? Łuk!
Ja prowadzę, zapnij pas.
Jak najszybciej trzeba się w tej strefie ustawić w dobrym punkcie. Tam widzę, będzie gościu na pewno w tym domku. Ile nas zostało? 11.
Pozostało 10, oby tak dalej.
10. Tu się będzie finałowa runda rozgrywać. Wiedzą, że jestem w tym samochodzie. No właśnie. Kurwa! Ale to była niezła runda, nie powiem.
Zostało mniej niż 10.
Jedna z moich lepszych gier.
Dzielnie walczyliście.
<laughs>
Wracać do bazy na odprawę.
Nie sądziłem, że będzie na dachu. 7. miejsce. Not bad.
Jesteś w pierwszej piątce. Teraz musisz już tylko wygrać.
Zobaczymy, jak to się skończy może. 5 osób zostało. W krzakach ktoś był? Nie. Ten tu zaraz dostanie wpierdol na tym dachu. Bardzo go widać. 4 zostało. On ma tylko 3 <laughs> zabójstwa, co za gość. Chował się całą grę. <laughs> Gówno daje ten kurde noktowizor, jak ktoś ma zimną krew włączoną, to tylko gorzej widać. Ten kurde głupek wygra. O, już ktoś do niego strzela. To on dwie snajperki ma naprawdę.
To jest jakiś karabin maszynowy, ale też na daleką odległość. Co za gość? Tam ktoś, kurde, widać go centralnie. Strzelają się, trzech zostało. I on wygra przez to, że się, kurde, chowa. Jest. Ładnie, ładnie. I ładnie się schował. No, trzech ludzików jeszcze zostało. No, gdzie bieg naokoło, chcę wyczyścić wszystkich, którzy się chowają po bokach. Na koniec to wszyscy siedzą przy tej kurwa czerwonej strefie, nikt w środku nie siedzi. To się kampią wszyscy. Zaraz ich ten gaz wykurzy. Jeden zginął, to tylko jeden. Poza tym, co oglądamy go. Trzema kurwa killami grę wygra. <laughs> Dobre. Ten drugi pewnie podobny do niego. Szkoda, że nie mogę przełączyć na tą drugą osobę.
No i ciekawe, gdzie ten drugi się chowa, kurwa. Ja nie wiem. Co oni robią? Przechodzimy na inne miejsce. Gaz się przesuwa. Żeby zmusić graczy do ruchu, a nie siedzenia w jednym miejscu. On jest teraz na dobrej pozycji. Wraca sobie do domku swojego. Poczekać, aż będzie kurwa bieg. Nieszczęśnik jest, było go widać, no. Ma pecha, bo został pierwszy zauważony. Jebany, kurwa. Kamper. No nic, to było fajne. Dziękuję. O, siema Bombeliusz. No ja we wszystko już grałem. Kurde, na sam koniec przyszedłeś. Muszę iść coś zjeść. Nie wiem, może po kolacji jeszcze wpadnę trochę pograć, ale zazwyczaj nie przychodzę, także nie mogę obiecać. <laughs> Dopiero zobaczyłem twój komentarz, może już tam pisałeś godzinę temu. Byłem skupiony na tym, co się dzieje. Ale 10 zabójstw to chyba mój rekord. Nie powiem, mogę screena zrobić? Mogę.